How we'd get into Black's office.
Siemanko moi drodzy, to Paradoks.
Not that I'd want to go in, mind you, but not that he's there.
Zapraszam do kolejnego poradnika z żetonów domu w Hogwarts Legacy. Znajdujemy się w dziedzińcu dzwonnicy. Jak macie płomień fiu, to proszę się tutaj przenieście. Jak już tutaj będziecie, to teraz idziemy na te schody, nie na te tutaj, tylko na te.
That Weasley girl thinks she can fly better than anyone. All talk, if you ask me. I just know we were finally going to win the Quidditch Cup this year.
Przechodzimy tymi drzwiami na lewo po schodach.
My little sister.
No i teraz biegniemy tutaj na dół i gdzieś tu powinno być kluczyk.
Revelio.
O właśnie. I on sobie tutaj lata. Dobra, ścigamy go. <laughs> Nie było daleko do punktu docelowego. Dobra. Złapmy, znaczy zdobądźmy ten żeton. Oj, powiem, że mnie zaskoczył. No skubany, no. Lobik, ten kluczyk był taki dosyć sprytny. Dobra, kolejny żeton w moim posiadaniu. No to by było na tyle. Mam nadzieję, że poradnik przydatny. Jeśli tak, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, by być na bieżąco z materiałem. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Hej!